To już odpowiadam, ale jeżeli jesteśmy przy rocznicach, to myślę, że dobrze by było zacząć od takiego apelu. E, mamy nie tylko Niedzielę Palmową, ale także osiemnastą rocznicę śmierci Jana Pawła drugiego. I powiem szczerze, że wydaje mi się, że to jest dobry czas, skoro wcześniej się tego nie udało, żeby telewizja T V N przeprosiła za ten materiał. Za ma-, no, pan poseł się śmieje, no oczywiście, że szkalowanie, że szkalowanie innych na podstawie esbeckich materiałów może pana śmieszy, ale chyba nikt nie chciałby być tak potraktowany.
Panie ministrze, czy pan oglądał ten, ten film?
Tak, tak, oglądałem.
Oglądał pan. I pan, i pan z pełną świadomością po obejrzeniu tego filmu powie, że ten film był szkalowaniem na podstawie esbeckich materiałów?
No tak, tak, w dużej mierze, w dużej mierze tak, w dużej mierze to tak, tak.
A nie widział pan, a nie widział pan tam, a widział pan tam, a widział pan tam zeznania świadków?
To wie pan, e, tak, ale też, też pytanie, jakich świadków, jakich świadków zeznania, także, e, tak, tak, świadków, no <laughs> proszę pana, mówimy o dwóch zupełnie innych sprawach.
A widział pan tam materiały, e, materiały dziennikarskie? No jakich? Świadków, ofiar, ofiar pedofilii wśród księży.
Jedna sprawa to jest to, że zdarzają się, i to jest, i wszyscy chyba się z tym zgadzamy, coś skandalicznego, ofiary pedofilii, tak w Kościele, jak w wielu innych instytucjach. A drugą sprawą jest przypisanie na podstawie, tak jak mówię, esbeckich materiałów, ubeckich materiałów, na podstawie zeznań osób, także, także księży, którzy współpracowali oczywiście ze służbami P R L-owskimi, i atak w ten sposób na Jana Pawła drugiego. Wie pan, to jest dla mnie oburzające i tak, tak uważam. Uważam, że dobrze byłoby więc za to przeprosić. Dobrze byłoby także, żebyście dzisiaj pokazali, bo, bo przecież te marsze, które się będą dzisiaj odbywały, są w kontrze do tego materiału i do tego, jak próbowano wrzucić, narzucić materiał.
Panie, panie ministrze, wielu organizatorów, wielu organizatorów tych marszy prosi, prosi, żeby nie wpisywać kwestii rocznicy śmierci Jana Pawła w kontekst polityczny.
Tak. Tak.
Pan, rozumiem, łamie tę prośbę, ale oczywiście, oczywiście ma pan do tego, oczywiście ma pan do tego prawo.
Oczywiście. Nie, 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 proszę pana, nie, nie robię, nie, nie wrzucam tego w kontekst polityczny.
Oczywiście ma pan, ma pan też, ma pan też prawo y, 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 oddawać szacunek Janowi Pawłowi drugiemu, ale mówienie, że film, y, ponadgodzinny film, w którym pokazaliśmy opowieści ofiar pedofilii, w którym pokazaliśmy materiały sądowe, w którym pokazaliśmy niezbite dowody na pedofilię wśród księży.
Zaraz, no. <laughs> Tak.
I możemy o tym dyskutować, na ile reakcja Karola Wojtyły na tę pedofilię była adekwatna i standardowa do czasów, w których przyszło mu te decyzje podejmować, a na ile jednak z perspektywy dnia dzisiejszego sytuacja, w której księża, pedofile pozostają w Kościele katolickim i pozostają wciąż w jego strukturach i pozostają proboszczami czy duszpasterzami różnych środowisk, na ile to jest sytuacja dobra i pożądana.
Mhm. Czytał pan, czytał pan, czytał pan materiał Rzeczpospolitej na ten temat?
Nie, ale panie ministrze, panie ministrze, rozmawialiśmy na ten temat przez pół, pół programu.
No. Ja nie wiem, ja nigdy nie rozmawiałem na ten temat, więc pozwalam sobie to powiedzieć i nie wpisuję tego w żaden kontekst, panie redaktorze.
To ja pana, to, to zapraszam, to zapraszam pana któregoś innego dnia, żebyśmy o tym porozmawiali.
Dobrze, to, to bardzo chętnie. To bardzo chętnie. Nie wpisuję tego w żaden kontekst polityczny, nie upolityczniam w żaden sposób tej sprawy. Oczekiwałbym jedynie, byście przeprosili za te Rzeczy, które tam padły.
Panie ministrze, Ale pan jest, pan jest politykiem i, po, i politycy nie są od tego, by dyktować dziennikarzom, jakie mają mieć standardy zachowania.
I tylko tyle. No. Nie, ale mogę mieć apel, ale mogę mieć apel i z takim apelem się zwracam.
Wobec... To już pan, to już pan ten apel, to już pan ten apel wygłosił.
Tak, tak, wygłosiłem ten apel.
Dziękujemy serdecznie i prosimy pana o wypowiedź.
No, bardzo proszę.